Zaprezentuję Wam wykonanie doświadczenia napełnianie komórki ciekłym kryształem. Pierwsze czynności wykonujemy na macie do cięcia. Możemy położyć ją przed sobą na wyłączonej podświetlarce. Najpierw, zachowując środki ostrożności, wyjmujemy dwa szkiełka z pudełka. Szkiełka w pudełku ułożone są w specjalny sposób. Włożone są po dwa w szczelinę, aktywną częścią na zewnątrz. Stykają się nieaktywną powierzchnią. Chwytamy parę szkiełek za brzegi i wyjmujemy je ostrożnie z pudełka. Następnie układamy szkiełka na macie aktywną stroną do góry. Następnym krokiem jest przygotowanie szkiełek do złożenia ich razem z zachowaniem maleńkiej szczeliny na ciekły kryształ. Aby to zrobić, przygotowałem sobie dwa paski z taśmy klejącej. Nakleję je na aktywną powierzchnię jednego ze szkiełek. Taśmę klejącą naklejamy na dłuższy brzeg szkiełka, na jego aktywną powierzchnię, tak żeby nachodziła na nią góra trzy cztery milimetry. Możemy wygładzić ją skalpelem. To samo powtarzamy po przeciwnej stronie. Odciski palców na taśmie nie zmieniają wyniku doświadczenia, ale nadal nie wolno dotykać aktywnej powierzchni szkiełka. Na tak przygotowane szkiełko nakładamy drugie. Uwaga! Musimy złożyć je aktywnymi stronami do siebie. Pamiętamy, że poprzednio szkiełko było ułożone na macie aktywną stroną do góry. Dlatego teraz musimy je przekręcić i nałożyć na pierwsze szkiełko. Zauważcie, że nie składam ich równo, ale zostawiam odstęp po jednej i po drugiej stronie. Teraz możemy śmiało dotykać powierzchni szkieł, ponieważ jest to powierzchnia nieaktywna. Przytrzymujemy parę szkiełek i odcinamy je od maty za pomocą skalpela.
Następnie podnosimy je razem. Na tym etapie należy uważać, żeby nie obracać szkiełkami i nie przekręcać ich tak, żeby nie rysować ich powierzchni aktywnych. Na brzegi szkiełek, na te, na które nakleiliśmy taśmę, zaczepiamy klipsy do papieru. Tak przygotowaną komórkę przekładamy na podświetlarkę. Będziemy naklejać na nią polaryzatory. Wyglądają one w ten sposób, są pokryte dwoma foliami. Należy zdjąć je obie. Pod jedną z folii polaryzator pokryty jest klejem. Tą stroną nakładamy go na komórkę i przyklejamy go do szkła. Odwracamy komórkę i zapalamy światło podświetlarki. Możemy teraz nakleić drugi polaryzator. Ponownie trzeba odkleić od niego folię. Możemy wykorzystać do tego asystenta, na przykład drugiego animatora. I teraz możemy zademonstrować, w jaki sposób naklejamy polaryzator. Teraz polaryzatory są do siebie równoległe, dlatego komórka przepuszcza światło. Nam zależy, by nakleić je tak, by komórka nie przepuszczała światła. Czyli żeby polaryzatory były ze sobą skrzyżowane. Po prawidłowym ustawieniu polaryzatorów naklejamy go w podobny sposób jak pierwszy. I w ten sposób otrzymujemy komórkę gotową do napełnienia ciekłym kryształem. W tym momencie należy nałożyć rękawiczki, ponieważ za chwilę będziemy zajmować się i dotykać mieszaniny ciekłokrystalicznej.
Po nałożeniu rękawiczek podnosimy stojącą w specjalnym stojaku buteleczkę z ciekłym kryształem. Przygotowujemy sobie też wykałaczkę. Obracam płytkę, by mieć wygodniejszy dostęp do tej szczeliny. Zanurzamy wykałaczkę w mieszaninie ciekłokrystalicznej do połowy jej długości. I tak zwilżoną wykałaczką, tak zwilżoną wykałaczkę przesuwamy po brzegu płytki. Do napełniania komórki wystarczają przeważnie dwie wykałaczki. Powtórzmy, powtórzmy jeszcze raz. Płaską, zwilżoną wykałaczkę przesuwam po miejscu, gdzie stykają się płytki. Tam, gdzie między polaryzatorami znalazł się ciekły kryształ, komórka staje się jasna. Jako uzupełnienie tego doświadczenia możemy tak przygotowaną komórkę podłączyć do prądu z baterii albo ze specjalnego zasilacza. Chwytałem po prostu za wystające części szkiełek. Uwaga! Komórka zaciemnia się. Gdy efekt jest rozchwiany, tak jak to widzicie, warto na przykład zmniejszyć przestrzeń, którą wypełnia ciekły kryształ przez zsunięcie klipsów bliżej siebie. Teraz efekt powinien być wyraźniejszy. Odłączę kabel od baterii. Komórka stanie się jasna. Podłączę go z powrotem. Komórka jest ciemna. Szczegóły dotyczące tego doświadczenia znaleźć można w odpowiedniej cegiełce.